Siema mordeczki, nagrywam ten post specjalnie dla Was jeszcze przed y, otwarciem sklepu. Przedstawię się, tutaj Wasz ulubiony sprzedawca Grucha. Em, a mianowicie chciałem coś powiedzieć, jak, do, do czego te, te sceny, które będą na sklepie, do czego one się odnoszą, e, jeżeli chodzi o zakup, dlaczego te ceny są takie, a nie inne. Ja Wam teraz powiem tak, że będą ceny, które będą em, przewyższały znacznie cenę retailu, czyli na przykład pojedźmy tutaj na fragmentach sobie, e, Travisy Scotty fragmenty, to te takie e, z, ze swooshem, e, czyli z łyżwą taką w kolorze kości słoniowej, e, z niebieskimi wstawkami em, i słuchajcie, no te buty będą u nas kosztować dyszkę. E, Retail był tam kiedyś e, sto sześćdziesiąt chyba dolarów, ale z racji, że to jest dead stock, czyli nie ma tego nigdzie, Nike tego nie sprzedaje, nikt tego nie sprzedaje, no to ja kupuję takie rzeczy od e, resellerów i na przykład mamy je za dychę, ja za nie na przykład płacę dwóje, nie, dwa tysiące euro. E, I do tego jest naliczona tam jakaś marża, koszty wysyłki, e, no wiadomo, żeby się firma utrzymała, e, zawsze wrzucamy też jakieś gratisy, także ta cena się wyrównuje. E, Następna sprawa. Będą rzeczy poniżej retailu. E, Jak gdzieś uda mi się e, wyrwać coś na promce, no to będziecie mieli to oczywiście też taniej, nie? Ja tu nie jestem po to, żeby was watować. E, Brakowało mi po prostu też takiego sklepu, e, który to będzie tak w miarę uczciwie prowadził. I uważam, że jestem na to gotowy, żeby to uczciwie prowadzić. E, I słuchajcie, na przykład Carhartty, e, rzeczy Carhartta e, powinny być zawsze poniżej retailu. E, Niektóre kampusy będą poniżej retailu, niektóre będą tam po pięćset dwadzieścia dziewięć złotych. E, Zależy też, jakie kupię. Yy, Postaram się, bo widziałem, że gdzieś tam e, w jakichś sklepach e, koszulki na przykład Stasi albo e, nikomu nie umniejszając, nie, no bo to ludzie kupują gdzie chcą. E, Widziałem, że w innych sklepach koszulki Stasi albo Supreme kosztują po pięćset, po sześćset złotych. E, No u nas tego raczej nie będzie. Oni też mają swoje koszta, tu nikomu nie umniejszając. E, po prostu my mamy dostęp do tego Supreme e, i będziemy wrzucać to, po, co po prostu będziemy mieli na stanie. Będą to raczej jedno sztuki. E, no i będą one po prostu trochę w trochę niższych cenach z racji tej, że no my mamy dostęp do Supreme taki, że jadę i jest, nie? E, I możemy sobie właśnie dlatego pozwolić na e, nieco niższą cenę.
E, niektóre rzeczy, no zależy jak mi się uda wyrwać, nie? To wszystko zależy też od tego, za ile to kupię. E, tutaj nie ma żadnego watowania takiego na żywca. My chcemy bardziej pójść, projekt jest taki, żebyście, to jest dla was w ogóle, żebyście wy byli zadowoleni, my byli zadowoleni. Ym, I słuchajcie, yy, no i w efekcie, żeby wszyscy byli zadowoleni. E, I chciałbym, żeby to właśnie poszło bardziej w ilość e, niż e, pojedyncze takie e, zakupy towarów. E, żebyście, żeby każdy mógł się cieszyć tymi butami, itemami, które są na przykład ciężko dostępne. No to będzie taka opcja zakupu butów e, albo itemów na raty e, przez Klarnę. Nie wiem, czy uda mi się to ogarnąć do pierwszego, ale e, obiecuję, że to będzie i to też w kwietniu już będzie załatwione. Następna sprawa. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No tak, pierwszego ruszamy ze sklepem. Ej, słuchajcie, muszę was przeprosić, bo chyba emocje <laughs> mnie poniosły i po prostu mm, powiedziałem, że dwadzieścia procent będzie na sklepie. Ja sobie <laughs> później podczas tego konkursu emocje chyba sięgnęły mi zenitu w głowie, bo też się tym jaram, że dla was nagrywam. Jesteśmy tylko ludźmi. No i muszę wam się przyznać, że kurde, jeszcze tam później gadałem wszystkim, że będzie te dwadzieścia procent. Sorry, ale ja sobie na to nie mogę pozwolić, słuchajcie. No wiem, że trochę tutaj w tej chwili trochę się e, mogę źle wypaść w waszych oczach, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie. Wiecie, jak są emocje, no to różnie to bywa. E, I z-, będzie zniżka i zrobimy po prostu, e, nie dwadzieścia procent, e, i nie dziesięć procent, e, żeby po prostu wyjść z tego z twarzą, ale zrobimy piętnaście procent. Czyli tak, piętnaście procent na cały asortyment oprócz Travisów wszystkich, które są na sklepie. Obowiązuje, e, po prostu ten rabacik plus ci, co wygrają jeszcze vouchery albo już co je utrzymali w wysokości pięćdziesiąt złotych, też będą je mogli zaaplikować. E, także za to was przepraszam, mm, ale po prostu obliczyłem i musiałbym dołożyć, a nie chcę po prostu, nie, bo już i tak, kurde, kupa kasy poszła, jeszcze się nie, nie, nie rozkręcił biznes. Ale pamiętajcie, że żeby coś dostać, trzeba coś dać. Ja jestem tego zdania. Ym, no i co, zobaczymy, jak się to wszystko będzie toczyło. Wiadomo, że niektórzy ludzie może nie będą chcieli kupić, bo będzie dla nich za drogo. Może znajdą gdzieś taniej, a jak nie znajdą taniej, to wrócą tutaj do nas. Em, jeszcze raz wam chciałem podziękować wszystkim za to, że jesteście. Mm, że jest nas już sześć paczek. To słuchajcie, teraz jak wszyscy by wpadli na live'a, to jakbym mówił, kurczę, gdzieś w teatrze do ludzi, nie? <laughs> Fajnie będzie. Słuchajcie, jeszcze raz mordeczki. Dobrego weekendu wam życzę.
Yy, trzydziestego rozdajemy te jeszcze pięćdziesiąt dodatkowych yy, voucherów. <clears throat> Dzisiaj yy, ogłoszenie konkursu. Yy, dzisiaj jeszcze wpadnie rolka z tymi rzeczami ze stacji, z tymi itemami, co kupiłem, coś tam o nich opowiem. I ta rolka będzie w formie, w formie tego live'a, czyli to będzie taki live dziesięcio-piętnastominutowy, no bo tam zu-, za długo się nie będziemy nad, tych, yy, nad tymi ciuchami rozwodzić. To jest taka już zapowiedź. E, I następna sprawa, co ja chciałem powiedzieć wam, em, no i coś tam z historii, sta-, ze, z historii stacji opowiemy, parę słów. I, i co? No i nic, dobrego weekendu wam życzę, jesteście zajebiści, dziękuję za wczorajsze towarzystwo na live'ie e, i pozdrawiam was serdecznie, stay tuned, jak to się mówi, i zapraszam was wieczorem na live'a o dziewiętnastej. Siemano!